Cześć ludzie, witajcie kochani. Niektórzy z Was wiedzą, kim jestem, ale poczułam potrzebę, aby również zwrócić się do tych, którzy być może mnie nie znają. Nazywam się Izabela Kopaniszyn i zajmuję się przede wszystkim poszukiwaniem bezkompromisowych środków i dróg wolności, uzyskiwania maksymalnej, autentycznie dostępnej wolności w ramach tego, co możemy nazwać 3D, czy też istnieniem na planecie Ziemia z oprogramowaniem ciała, umysłu człowieka. Więc witajcie ludzie. Bardzo cieszę się, że jesteście ze mną i chcę powiedzieć, że poczułam bardzo wyraźny zwrot w tym, o czym teraz będę do Was mówić. O czym mówię do siebie, bo w gruncie rzeczy od kiedy nagrywam na YouTubie, to zawsze mówię przede wszystkim do siebie jako do Was, a do Was jako do siebie. I póki mnie to bawi, na pewno będę to robić. A w tym momencie zwrotem, o którym wspomniałam, jest zdanie sobie sprawy poprzez doświadczenie pracy z ludźmi, z grupami, z jednostkami. Ta praca jest po prostu moim życiem, jest bardzo dużą częścią mojego życia, bardzo ciekawą i jestem za nią ogromnie wdzięczna, za to, że przychodzicie, że jesteście na wszystkich warsztatach, na wszystkich spotkaniach, które organizujemy jako nelumbo. Ale <clears throat> jest ważna przyczyna, dla której przestaję mówić o tym, że jesteś jaźnią, że życie jest snem, że wszystko to możesz po prostu łatwo kreować, programować i tak dalej. Od tej pory wybieram skupić się bardziej na konkretnych, mierzalnych aspektach funkcjonowania w świecie, które można według kryteriów naukowych lub niemal naukowych zbadać, zatwierdzić lub negatywnie zweryfikować. Czyli poddać tak zwanej falsyfikacji. Dlaczego? Otóż dlatego, że mówić o prawdzie przez duże P, o jedności z wszechświatem, o byciu Bogiem, o byciu wielkim kreatorem, o tym, że śnisz swój sen, O tym wszystkim już powiedziałam. Jeśli Cię to interesuje, zajrzyj do moich poprzednich filmików. Ale widzę, że mówić o tym jest trochę jak podawać opium, jeżeli ktoś nie jest tak naprawdę wewnętrznie gotów, żeby poszybować, powiedzmy, w te rejony doświadczenia, filozofii i przede wszystkim nie jest gotów zintegrować tego na poziomie codziennego życia, codziennych relacji, tak żeby one były lepsze, a nie żeby traktować to narzędzie, to powiedzmy rozpoznanie, jeśli nie tylko teorię, jako kolejny sposób na to, żeby czemuś zaprzeczyć, żeby żyć w jeszcze głębszym urojeniu. Bo nie ma gorszej kompensacji niż psychotyczna dekompensacja, jak nazywał to Gregory Bateson, jeden ze współtwórców teorii systemowych, które uważam za jedne z najlepszych teorii i najlepszych praktyk, jakie można stosować w ogarnięciu po prostu tego, czym jesteśmy, w byciu człowiekiem lepiej, łatwiej i przyjemniej. Jeżeli jesteście zainteresowani, poczytajcie sobie jego książki, poczytajcie sobie o nim. I Gregory Bateson właśnie powiedział o tym, że jeżeli poszukuje się tak zwanych prawd ostatecznych, to człowiek może znaleźć się w dwóch miejscach. Albo faktycznie wejdzie w nirvikalpa samadhi, czy satori, czy inny rodzaj wyzwolenia, oświecenia. Albo skonstruuje sobie coś, co właśnie nazwał psychotyczną dekompensacją. Wielkie, wspaniałe, nietykalne duchowe ego. Czyli w gruncie rzeczy jest to sytuacja, w której lądujesz tak głęboko w narcystycznych urojeniach na swój temat, no, że mała szansa jest cię z tego wyciągnąć. I takich guru, takich duchowych nauczycieli ostatnio przyszło mi obserwować coraz więcej. Może słyszeliście o aferze wokół Bentinho Massaro, duchowego nauczyciela, który właśnie okazał się być wysokiej rangi szarlatanem, manipulatorem, osobą ze zdiagnozowaną nawet osobowością narcystyczną, zaburzeniem narcystycznym osobowości.
Narcystyczne zaburzenie osobowości jest na tyle poważnym symptomem, że nie rozwijając teraz tego, czym jest, na czym polega, powiem tylko, że najlepiej trzymać się od takich ludzi z daleka. O ile jeszcze można ich nazwać ludźmi, ponieważ to są istoty o tak zwanym spłaszczonym afekcie, spłaszczonym do tego stopnia, że zupełnie nie odczuwają empatii, że rzeczywiście bezwzględnie manipulują, manipulując nawet sobą, sposobem własnego przedstawiania się, sposobem, w jaki z tobą rozmawiają tak, żebyś widział to, co chcesz widzieć. Mistrzowie gry. Ale na polu tych mistrzów gry jest ofiar przynajmniej tyle, ile powoduje pojawienie się wielkiego szerszenia w ulu. Mówię o takim specjalnym gatunku szerszenia żyjącym w Ameryce Południowej. I on po prostu, jak chce wybrać larwy z ula i się nimi pożywić oraz swoje dzieci, to najpierw zabija i niszczy całe pole. Potrafi zabić w ciągu godziny kilkaset, a w ciągu kilku godzin kilka tysięcy pszczół, odcinając im głowę. Pszczoły leżą w torturach, ginąc. W ten sposób jest pozyskiwany ich sok, creme de la creme. Tak właśnie zachowuje się narcyz. Dlatego tak wiele nadużyć finansowych, seksualnych u różnych narcystycznych guru. No i tu naprawdę czuję się moralnie zobowiązana powiedzieć: uważaj. Jeżeli masz guru, jakiegokolwiek guru, to przynajmniej bądź pewien, pewna, że jest to istota, która nie przejawia cech zaburzeń narcystycznych. A wierz mi, w krainie guru takich istot jest szczególnie wiele. Moim zdaniem, w moim głębokim odczuciu, również po tym, jak sama miałam guru i otoczenie guru pomogło mi wyleczyć się z tego, żeby chcieć w ogóle posiadać guru, nigdy już więcej go posiadać nie będę potrzebowała. Jeżeli potrzebujesz posiadać guru, to naprawdę bądź pewien, że ten guru jest transparentny w tym, co robi i że jest to jednak z twojej strony pewne przymknięcie oka. Niech to będzie guru. Ok? Bo to znaczy, że ty potrzebujesz jeszcze jakiejś nieskazitelnej istoty, prawdopodobnie reprezentacji rodzica doskonałego lub kogokolwiek innego doskonałego, może partnera doskonałego, po to, żeby nie brać odpowiedzialności do końca, do samego końca.
No i właśnie. I teraz, jeżeli jesteś tą osobą, do której mówię, a to znaczy osobą gotową na wolność bezkompromisową, a to oznacza na spojrzenie w każdy jeden zakamarek tego, co jeszcze cię trzyma, co jeszcze daje ci pewne zyski, w ramach których ty mówisz, okej, tam nie patrzę, tego nie widzę, to mi nie jest wygodnie zobaczyć. Czyli jesteś w grze w samsarę, czy w grze w świat ludzki, czy jakkolwiek jeszcze inaczej sobie to nazwiesz, ale chcesz z niej wyjść, to zapraszam cię do serii wydarzeń tutaj na YouTubie i tym samym do bycia mistrzem w swoim życiu, w swoim świecie. MasterYourLife. Tak nazwałam swój nowy kanał i tam będzie jeszcze więcej, jeszcze bardziej esencjonalnie o tym, jak zostać mistrzem swojej gry. Nie cudzej, tylko tej twojej, tej, która naprawdę jest ci dana, gdzie nie musisz nikogo wkręcać w to, że będzie dodawał ci punktów fajności, że będzie potwierdzał twoją wielkość, że będzie cię lubił albo nie lubił. Bo możesz być mistrzem gry, ale tylko swojej. Tej swojej, w swoim zakresie, w swoim wymiarze. I moim zdaniem jest to najbardziej pasjonująca podróż do wewnętrznego mistrzostwa, w którym nie potrzebujesz wyznawców, możesz mieć uczniów. Jeżeli już coś osiągniesz, czegoś się dowiesz, sami przyjdą, ale nie potrzebujesz, żeby to przyszło w jakikolwiek sposób z zewnątrz, bo sam sobie dajesz prawo do zasiadania w centrum swojej własnej, jedynej, unikalnej, niepowtarzalnej gry w ludzki świat. W to istnienie. Definiujesz, projektujesz swoje własne istnienie w każdym jego zakresie i aspekcie. Koszt? Kosztem jest gotowość do wzięcia totalnej odpowiedzialności. Nie może być inaczej. Tu nie ma inaczej. Jeżeli chcesz naprawdę być wolny, potrzebujesz wziąć totalną odpowiedzialność. Bo jeżeli w ramach swojego projektu popełnisz tak zwany błąd, czyli zrobisz pewien eksperyment, w którym nie masz doświadczenia, bo tym w istocie jest błąd, To co? To nic. Musisz być gotów na to, że mówisz sobie taki eksperyment, taki skutek, taka lekcja, dziękuję. I idziesz dalej. Czyli pierwszą rzeczą, którą musisz się zająć, jest zdemaskowanie i zawieszenie czynności twojego sadystycznego superego. Od tego trzeba zacząć. Ten głos w twojej głowie, który cię kara, który ci nakazuje, zakazuje, zawstydza cię, po prostu potrzebuje zostać rozpuszczony na samym wstępie. Bo do wolności nie możesz wejść jako dziecko z rodzicem, jeszcze w dodatku złym rodzicem na ramieniu. Musisz wejść jako duża, dorosła, świadoma siebie i swoich wyborów istota.